Dzień dobry, tutaj się właśnie chciałem dodzwonić do e, Omzriku. Czy rozmawiam z panem, z działaczem z Omzriku? Tutaj media są. Chciałem państwa zapytać, dlaczego tak wszystkich, ach, wszystkich atakujecie e, bez wyroków sądów, udostępniacie ich zdjęcia i tak dalej?
Nie robimy.
Robicie, bo to jednak sam, e, sami hakerzy to ujawnili.
Okej. Jacy hakerzy?
No ja nie mogę powiedzieć, bo mi nie było dane tego poznać. Ud- udo- udostępnili, że to pan udostępnia wszystkie zdjęcia, nawet mogę ten, nawet mogę, po, nawet mogę dać cytaty wiele. Pan powie, że to też, że to, że Matecki nie prowadzi strony Ziobro, tak czy nie?
Prowadzi.
Ale to wy też prowadzicie Omzrik, tak? Tak lub nie? No tak, czyli ujawniacie, łamiecie prawo, ujawniacie e, e, dane osobowe bez skazania wyrokiem.
No, okej. Znaczy, no, proszę pana, no, może pan to zgłosić do odpowiednich służb, jeżeli pan uważa, że to jest nie to.
To jest niezgodne z kon... Proszę pana, to, pan, to ja jestem tylko dziennikarzem, co, co inni zgłaszali, to ten, to ci, którzy zgłosili na prokuraturę, ten podali to wszystko. Ja jestem tylko dziennikarzem, ja tylko, ja tylko chcę wiedzieć, proszę państwa.
Ej, jakim dziennikarzem, jaki, jakiego medium?
Bo, proszę pana, jako dziennikarz, po co panu to jest ten ważne? Jeżeli, jeżeli bym się miał tłumaczyć z policją, to, to bym mógł pokazać.
Jeśli pan dzwoni oficjalnie jako dziennikarz, to bardzo proszę się przedstawić, powiedzieć, e, jaką redakcję
Proszę pana, prawo prasowe tego nie daje. Ja mogę tylko powiedzieć, z jakiego zawodu ja jestem. Jestem dziennikarzem. Prawo prasowe tego nie obowiązuje. Ja, ja sam studiowałem dziennikarstwo.
Proszę pana, albo pan się przedstawi, no to kończymy tę rozmowę i tyle.
Ale dlaczego kończymy? Coś chcecie ukryć przed pan, państwem, my, przed panem?
Słucham, słucham pana, czy chciałby pan zadać jakieś pytania jako dziennikarz?
Tak, chciałbym zadać pytanie, dlaczego ujawniacie?
Proszę się najpierw przedstawić, powiedzieć, jakie medium pan, jaką redakcję pan
Ale proszę pana, jest prawo dziennikarskie, nie może pan może odłączyć, pan nie musi.
Panu bardzo życzę miłego dnia.
Ale <laughs> dlaczego pan unika prasy? <laughs> No widzicie, proszę państwa, spróbujemy.
Właśnie to jest takie, że oni, że oni się bardzo boją. Według prawa prasowego mogę tylko powiedzieć, że jestem dziennikarzem. Nie muszę podawać swojego imienia i nazwiska. No, więc, więc to jest bardzo, bardzo ciekawe. Kiedy, kiedy oni, e, <laughs> kiedy oni, kiedy to jest właśnie uciszanie, mogłem oczywiście, ale to jest uciszanie prasy. Więc y, przedstawienie się nie muszę się przedstawiać, więc o to właśnie chodzi. Więc tutaj właśnie on już nawet zaprzecza samemu sobie, więc tutaj trzeba by zobaczyć, <laughs> co on reprezentuje z sobą. Więc tutaj już ujawniamy numery. Tylko tyle. Więc do usłyszenia i do zobaczenia.